Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, serdecznie w kolejnym materiale Shakes and Fidget na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na serwerze S68, na naszym oczywiście Demon Hunterze. No i dzisiaj myślę, że naprawdę kolejny przemocarny odcinek się szykuje, ponieważ mamy naprawdę sporo karuzeli z idolami do poklikania na tak wysokim poziomie, dlatego też myślę, że będzie ciekawie. Zapraszam Was do oglądania. Dobra, to co, słuchajcie, na samym starcie przypominam oczywiście subik koniecznie na kanale, bo 4000 zbliża się wielkimi krokami, na 4K subów na pewno szykuje się, słuchajcie, spory giveaway, także no jeszcze nie będę żadnych informacji podawał, ale po prostu wyczekujcie, oczywiście po wbiciu tych 4K subów, no i co, polecajcie, słuchajcie, znajomym, którzy grają w Shakesa i tak dalej, kanał, bo naprawdę będzie się działo. No i dobra, to co, pierwsza rzecz, słuchajcie, czyli oczywiście co tutaj się pozmieniało. Nie pozmieniało się za wiele, <laughs> w ogóle top 1 widzę, że wbiłem, bo odebrałem wehikuł przed chwilą, także akurat śmiesznie. No ale co, no oczywiście top 1 na serwerze nie jestem, jeżeli chodzi o statystyki, jeżeli chodzi o level, no to zdecydowanie z dość sporą przewagą dalej i dzisiaj mam nadzieję tą przewagę sobie poszerzymy trochę. Zobacz, nie wiem jak Bloody stoi właśnie z karuzelą z idolami, bo ten klaser tutaj się buguje czasem, ale i tak stoi na pewno lepiej ode mnie, w sensie jest dalej niż ja, więc sobie tego expa dzisiaj mam nadzieję, że nadrobimy. No i co? Chyba bez zbędnego przedłużania będziemy sobie lecieli tutaj z tym mandziem naszym. Z tego co patrzyłem, te procenty na mandzie są bardzo wysokie, więc mandzio akurat powinien nam paść bardzo, bardzo szybko. Karuzeli sobie raczej dzisiaj nie zamkniemy, na pewno musielibyśmy mieć duże, duże bardzo szczęście, żeby tą karuzelę dzisiaj zamknąć. Ale jak sobie jej nie zamkniemy, to sobie ją przynajmniej troszeczkę przepuszujemy do przodu, tak? I zamknięć zostawimy na kiedy indziej, bo wydaje mi się, o tutaj jak widzicie Szczwana nawet skończyła robotę, bo wydaje mi się, że ta karuzela po prostu jest naprawdę do przepchania mocno i do wbicia na pewno co najmniej jeden level z niej. Dobra, czy ja chcę to wymieniać? Kurczę, no chciałbym to wymienić. No chciałbym Szczwanej. Szczwana jest jedynym wyjątkiem, dla której mogę zrobić miejsce na klejnot, także wymieńmy to Szczwanej. No i to do rozmontowanka sobie poleci. I ulepszymy jeszcze raz dwa. I od razu damy czarną rękawicę, żeby nie zapomnieć. Tutaj wszystkie czary są. Możemy sobie jeszcze w staty wrzucić troszeczkę. Staty wyglądają tak, już tutaj nie będę się za bardzo rozgadywał. Dobiłem teraz 70 tysięcy wytrzymałości i po tych 70 tysiącach wytrzymałości polecę sobie teraz tak jak widzicie w zręczność, ile się da. Tutaj jak widzicie 13 800 i 41,5.
Tak to się prezentuje. No i dobra, mamy Boruciaka teraz. Teraz mamy Boruciaka. Zobaczymy z kolei, jak tutaj z Boruciakiem będzie. Wydaje mi się, że tutaj idzie to całkiem, całkiem nieźle. Więc na Boruciaka chyba też jest dość spory procent. O, jeszcze odrodzonko siadło pięknie. No dobra, tutaj nie siadło. Wiecie co? Zobaczmy sobie jeszcze tą poprzednią walkę, bo jestem jej mega ciekawy, bo tam Szczwana skończyła. Chcę zobaczyć, ile ona po prostu Mandziowi wzięła. Tutaj jak skończyła. No naprawdę sporo tego się nie spodziewałem. <laughs> Powiem wam szczerze, że aż tyle to tutaj weźmie. No ale dobra, udało się. Także nieźle. No i bijemy sobie tego Boruciaka dalej, bijemy sobie tego Boruciaka. No tutaj akurat chyba to nie będzie ta próba. <laughs> Chyba na inną trzeba będzie poczekać trochę. Ja od razu przy okazji sprawdzę sobie procenty, jakie tutaj mamy na to wszystko. Także dajcie mi sekundkę. Trzeba to zerknąć. Dobra. Tak, no procent jest dość spory, także myślę, że bez większych problemów ten Boruciak... No co tu się dzieje? Czemu to się... Okej, dobra. Ten Boruciak powinien nam paść dzisiaj. Nawet mogę tutaj trochę entera tak wrzucić. Tak troszeczkę. Nie za dużo, ale no troszeczkę trzeba wrzucić, prawda? Żeby tutaj nie przedłużać tego. No come on. Mamy na niego generalnie 1,3%, więc on tutaj powinien nam w miarę bez problemu paść, ale oczywiście to zależy od naszego szczęścia, z którym jest różnie bardzo. <laughs> Dlatego też no zobaczymy. Po Boruciaku dalej chyba też nie mamy żadnych bloków, dalej chyba też mamy spacerek do chyba jeszcze jakieś dwa poziomy i potem dopiero już powinny się zrobić schody, tak mi się wydaje. No ale dobra, dawaj mi tego Boruciaka. Dawaj mi tego Boruciaka, kurczę. Czemu tutaj nawet close prób nie ma? Się zastanawiam, jak tutaj takie spore szanse są. No come on, come on. No, była close próba, dobra, była close próba. Ale mimo tej close próby, dobra, nie padło, no i jednak padło. 526 poziom wbijamy. No i znowu Szczwana robi robotę i to jeszcze z full HP. Także jak widzicie, <laughs> Szczwana wszystkich to youtuberów nam po kolei pokonuje. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Tutaj, no dobra, no widzę, że same uniki. Klasyczek tak zwany. Mamy jakiś temek na zręczność. No pewnie słyszycie mojego psa teraz w tle. <laughs> Mamy jakiś temek na zręczność. Raczej gorszy od wszystkiego, co tutaj mamy, więc po prostu to sobie rozmontujemy. No i dobra. Filko chyba był totalnie, totalnie S, tak mi się wydaje. Tak, tutaj no jak widzicie totalnie za darmo praktycznie. Wow, jaki rozrzut ma ta broń. Jaki rozrzut potężny ma ta broń. Przepiękny rozrzut. No i co to podmieniać? W sumie gorsze od tego, co tu mamy. Plus 37 to nie jest jakaś bardzo duża ilość. Nie, dobra, na razie tego nie wymieniam. Na razie zostawmy sobie przy tej obecnej broni.
No i dobra, Souls, nie wiem, jak to przeczytać, powiem wam szczerze. Pierwszy raz widzę nick w ogóle. Ale dobra, zobaczmy teraz jak tutaj. Tu jest kolejny mag. No ale widzę, że też bez problemu ten mag powinien nam paść. Wystarczy tylko kryty siądą. Dokładnie tak. Dosłownie za dwie próby nam to padło. Mamy 526 poziom. Zobaczmy sobie tą klatę. No, raczej bez opcji podmianki, także zostawiamy sobie na spokojnie na później. No i dobra, no i mamy Zebo. <laughs> I mamy Zebo. Czy Zebo tutaj chyba jest blokiem Zebo? Chyba Zebo już tak. Chyba Zebo już nas tutaj zablokuje. Chociaż zobaczymy. Myślę, że tutaj jakby jakaś close próba siadła. No, dobra, tylko żeby coś tak nie lagowało, błagam. Tylko o to proszę. Dobra. Zobaczmy, dajmy kilka prób w Zebo. Zobaczmy, tu jest jakiś potencjał na... O, dobra, widziałem close próbę, chyba jest potencjał na zrobienie go, także sprawdzam procenciki na szybkości i powiem wam, jak to wygląda. Dobra, prawie 1% na Zebo, o dziwo. Także jak mamy prawie 1%, no to nie pozostaje nam nic innego jak go klikać, tylko dajcie mi go klikać. Niech mi się tutaj Enter nie laguje, bo bez Entera to będzie ciężko to kliknąć. No i dobra, ciśniemy tego Zebo. Ciśniemy go sobie, powinien kiedyś tam paść. A wy możecie, słuchajcie, napisać w komentarzu w ogóle, jak tam, słuchajcie, początek szkółki wam mija. <laughs> No bo niestety, no ja nagrywam to w piątek, widzicie to w weekend. No i potem od poniedziałku już taka chyba normalna szkoła się zaczyna. Także unlucky trochę. No ja mam jeszcze miesiąc, ale no współczuję mimo wszystko tego powrotu. No i końca wakacji. No zresztą ja tak samo widzę to posłuchajcie, po wyświetleniach i tak dalej, że teraz mocno, mocno pospadały. Mimo tego, że ciekawe odcinki, to jednak wyświetlenia przez to, że <laughs> koniec wakacji jednak mocno spadły. No także no ja też to jak najbardziej rozumiem, że będzie mniej czasu na wszystko. No i trochę sadek, no. Trochę sadek. Ale byle do wolnego, pamiętajcie, byle do świąt, potem byle do ferii, potem byle do wakacji, gitara będzie. <laughs> Tak, to jest najlepsza taktyka, polecam. Polecam, polecam serdecznie każdemu. No i dobra, no ten Zebo, kurczę, no ten Zebo niech pada, bo ja się tutaj rozgadałem, a no on w ogóle nam nie chce paść. Klikam go, klikam. Żadnych close prób jakoś nie mamy, mimo tego, że mam na niego 1% szans. No come on, przecież to jest tak dużo. To jest 100 grzybów to powinno paść, a 100 grzybów już chyba poszło. Także chyba mamy pecha. No i ciekawe, jak to wygląda z dalszymi przeciwnikami w sumie, ja bym sobie nawet zerknął. Dobra, dajcie jakąś close próbę. O, dobra, chyba to jest to. Tylko jedno odrodzenie, jedno odrodzenie wystarczy nam do szczęścia. No błagam, no <laughs> co tu się wydarzyło, no. Ja nie mogę. <laughs> No nie wiem. Nie wiem, co z tym zrobić, słuchajcie.
Jest trochę tragedia, ale no nic no. Ach, no nic no, no próbujemy dalej tego Zebo. Tego Zebo próbujemy dalej, no co. No poszło na niego masa grzybów. No ale teraz jak tak mało zostało, to może jeszcze tutaj coś będzie, co? Może jeszcze tutaj. Może jeszcze jakaś tutaj close próba jedna i potem już to padnie. Trzeba być dobrej myśli. Dobra, wiecie co? Zrobimy taką taktykę. Walniemy sobie jakąś arenkę. Weźmiemy sobie wyloguj. I dobra, i teraz wracamy do niego. I teraz padnie nam za 10 grzybów. Mówię wam, to jest najlepsza taktyka. <laughs> Oj, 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 chyba coś nie domaga moja taktyka niestety. No już poszło, no już po 200 grzybów dochodzimy za niego. A tutaj na kolejny loch, <laughs> który już jest, mamy 0,2%, także okej, dobra, wreszcie padł. Dobra, nie, na ten loch jeszcze mamy procent, na kolejny już mamy, kolejny już jest na nas blokiem, kolejnego już nie ruszymy raczej. Ale tutaj jeszcze padło, więc git. No i fajnie, dobra. To tutaj jeszcze mamy maga. Mag chyba w ogóle za pierwszą próbą, tak, <laughs> mag już za pierwszą próbą nam pada, także super. Darmowy expik, darmowy procent do kasera oczywiście, no i zobaczmy, dla wojownika broń plus 60, no na 3 staty. Plus 60 to dość sporo, tym bardziej, że ma dobry rozrzut dość. Także chyba bym mu to jednak wrzucił, wiecie, bym mu to chyba jednak wrzucił. Zobaczmy, tu jest 60%, tu jest 60%, tu jest 59, a tu 53, dobra. To i tak musimy wrzucić to 59. Także szybko, szybko zamieńmy to z 59 na 50, dobra. Zamieniamy to i tutaj wrzucamy sobie ten gemik. I ulepszymy oczywiście coś tam, żeby było. Tu oczywiście każdego mam ulepszonego, sprawdzałem to przed odcinkiem, żeby was nie zanudzać. Wszystko jest na razy 2 ulepszone. U pachołków ja oczywiście też jestem ulepszony, także... No także co? No i teraz mamy Early Boya, który jest przepotężnym blokiem dla nas, bo jest Demon Hunterem, na którego mamy bardzo marne procenty. No bo nawet jak go zbijemy, to i tak nam się może odrodzić, to jest najgorsze. Tutaj myślę, że pamiętam kiedyś ten loch był bardzo prosty do przejścia, ale teraz jak Demon Hunter <laughs> dostał buffiki wiadomo jakie, to myślę, że stąd się bierze ten bardzo niski procent. Bardzo, bardzo niski procent bym powiedział. No ale mamy trochę grzybów jeszcze. No to będzie bardzo ciężki loch, coś czuję. <laughs> Bardzo ciężki.
Czy nawet jak go zbijemy, chociaż raz, to on i tak się przecież może odrodzić. Więc to jest tragedia. To jest tragedia. No ale dobra, no. 0,2% trzeba wierzyć. Damy jeszcze tutaj trochę grzybów. Że może to padnie. Jak nie, no to następnym razem, na następnym odcinku sobie tą karuzelę już myślę zamkniemy. Oczywiście z naszego DH-a. No ale co, no spróbujemy tego Early Boya. Szanse są jakieś tam, więc trzeba się po prostu pomodlić <laughs> i może to padnie. No i jak? No jak to wygląda? Czy są jakieś próby w ogóle, w których my mu zbijamy to HP? Że on jeszcze, że jeszcze przed odrodzeniem, czy nie ma nawet takich prób? Nawet jak to HP się zbije, to i tak ono się potem może odrodzić, nie? Więc to jest najsmutniejsze w tym wszystkim. Ale dobra, zobaczmy. Zobaczmy, ups. Dawaj, dawaj tego Early Boya. Machaj tutaj. Dobra, była jakaś close próba. Domyślam się, że jak są takie close próby, to odrodzenie nie było, a jak zostaje mu full HP, to może jakieś było, no ale teraz to w ogóle nawet pierwszego HP nie możemy mu nigdy zbić praktycznie. To jest ten główny problem. Ale dobra, wrzućmy tego Entera trochę w niego. Tego Early Boya. Wydaje mi się, że no, że kurczę może on dzisiaj paść, że może on dzisiaj paść, że jest szansa na tych 0,2%, to sobie kliknąć dzisiaj i naprawdę dociągnąć ten odcinek do końca. No ale zresztą są na to małe szanse, nie? <laughs> Są na to małe szanse. Trzeba wierzyć. No i co? No i lecimy. 174 bańki, chyba najlepsza próba do tej pory. Poszukajmy jakiejś close próby może. No tutaj to akurat jest kwestia uników i mojego odrodzenia, tak naprawdę. Wszystko mamy, wszystko mamy, nic nie możemy się ulepszyć, nic nie możemy wzmocnić. Wszystko mamy najmocniejsze jak się da. Pachołki ulepszone, pachołkom wszystko zaczarowałem oczywiście, więc no nie widzę jakiejś szansy na to jakiekolwiek wzmocnienie się. 300 baniek. 514, 296, kurczę, jakby to padło. Jakby to padło. Come on.
Dobra, czekajcie, zrobimy tak. Robimy resecik. 100! Kurczę blade, no. Tak bym chciał, żeby on dzisiaj padł, widzowie, naprawdę, tak bym chciał, ale szanse na to są dość mierne. Ach, ale trzeba być dobrej myśli, nie? Trzeba być dobrej myśli. Bo jak on nam padnie, to kolejni przeciwnicy już mają po 5% dla nas, więc to już jest totalna przejażdżka. No ale no co, no ja będę musiał zostawić trochę grzyba sobie na awkę i tak dalej. Więc powiedzmy, że ostatnie 50, może 100 grzybów i więcej na niego tutaj nie wrzucam, nie? Więcej na niego nie wrzucam na pewno. No co, no następnym razem padnie 500 tysięcy. Ajaj, 127 tysięcy, zobaczmy to, jak to wygląda, jak zostaje tyle mu. Wojownik niewiele, Maguś bardzo mało. No i Szczwana robi robotę i my tutaj się nie odradzamy, prawda? No oczywiście, u nas żadnego odrodzenia w takiej walce, bo czemu by nie? Wiadomo jak to wygląda. <laughs> Znowu 130 baniek, pamiętaj, że nie odrodziliśmy ani razu. No naprawdę, jeżeli chodzi o strefę mroku na Demon Hunterze, powiem wam, że to jest bardzo ciężkie, żeby tak się idealnie skombiło, żebyście i wy się odrodzili parę razy w walce i Szczwana zrobiła właśnie tą serię swoją charakterystyczną uników wielką. Ciężko to w jednej walce zrobić, no i potem wychodzi tak, takie coś, nie? Także co? No dobra, no już powinienem przestać to klikać, tak szczerze. Zobaczmy sobie jeszcze raz procent na niego, tak z ciekawości. Jeszcze raz sobie to sprawdźmy. No i co my tu mamy? No, co my tu mamy? No tak, no 0,2%. Nie więcej, nie mniej. Także, no lipa, lipa. No, chyba ciężko. Chyba tutaj ten Early Boy będzie nas tyrał mocno. Także raczej sobie nie dociśniemy. No do tego, słuchajcie, końca karuzeli. Ale to co, następnym razem dajmy w niego powiedzmy ostatnie 15 grzybów i pasujemy. I pasujemy na dzisiaj 200 baniek. No jest parę close prób, ale to są close próby, w których nawet nie wiadomo, czy przypadkiem on się potem nie odradza. Bo to jest Demon Hunter.
500 tysięcy. No nie chcę to paść, nie chcę to paść. Niestety. <laughs> No widzicie. Jak mam szczęście, to kurczę na odcinku w ogóle o czymś innym pada nam darmówką loch na 0,3%, na 0,2% po wydaniu, nie wiem ile wydałem, ale chyba z 400 grzybów na niego na mnie pada. Także trochę smutno. No ale nic, no ale nic. Dobra. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15 próba. I kończymy na dzisiaj. Zostawiam sobie tego Early Boya. No ja słuchajcie, muszę zostawić sobie jakiś zapas grzybków, żeby <laughs> przetrwać do następnej promki. Ale tutaj zwyczajnie nie mam jak go ruszyć. Nie ma po prostu podjazdu, no są za małe te procenty na niego i na razie musimy sobie go zostawić. Mimo wszystko wydaje mi się, że fajnie się pocisnęliśmy. Wbiliśmy, słuchajcie, bardzo dużo expa, wbiliśmy bardzo dużo klasera przede wszystkim, już prawie, prawie max. Brakuje nam dosłownie samej końcóweczki tutaj, jeżeli chodzi o potwory. Oczywiście mówimy tutaj o piramidzie, znaczy no, tej tornadzie z idolami, jak zwał, tak zwał, czyli tutaj o tych trzech przeciwnikach, których nam brakuje, resztę mamy. No także co, no trzeba, słuchajcie, być cierpliwym i sobie tutaj wszystkich ładnie uzupełnimy, myślę, z czasem. Także co, dobra, ostatnie cztery grzybki i zostawiamy naszego Early Boya na dzisiaj. Zostawiamy go sobie 250 grzybów idealnie, myślę, że na awkę na miesiąc mi powinno wystarczyć. A ja Wam dziękuję za oglądanko, być może mi to padnie darmówką kiedyś <laughs> ponownie, także wtedy sobie wrócimy do zamknięcia tej karuzeli. No ja Wam dziękuję w tym momencie za oglądanie, pamiętajcie o łapeczce, subiku na kanale, jeżeli jesteście nowi, koniecznie. No i wpadajcie na Discorda z widzami z linku w opisie. Trzymajcie się, do następnego, siemaneczko.